Jestem parodystą. Pierwsza edycja Mam Talent. Ja naśladuję około 50 głosów. Czy wiecie Państwo, kto to jest parodysta? Kogo byście chcieli usłyszeć? Słucham. Z aktorów, z artystów, a może kogoś z wyższej instancji. Cezary Pazura z Bogusławem Lindą? Uwaga, robię to dla was. Sztuka jest sztuka i to jest właśnie to. Jezu, Boguś, weź przestań. Czarek z tej strony. Wszystkiego dobrego tutaj dla gości Starówki. A teraz, kochani, pokażę wam kolejny głos. To jest mój as w rękawie. Nikt się nie obraża, ja tylko powtórzę słowa naszego ukochanego człowieka, którego macie w serca, to jest Karol. Pokazać? Wołam do was. Wołam tu. Niech stąpi Duch Święty i pokaże oblicze tej ziemi. Tu zaczęła się droga, jak byliśmy kremówki po maturze. Ale teraz pokażę wam aktorów, piosenkarzy. Czy lubicie Zenka Martyniuka? Nie? Krzysztof Cugowski? Może być Martyniuk? Ten ogień i ten blask to ja, a w sercu płomień trwa. O, maleńka, powiedz mi, przez ciebie twoje łzy. No i Krzysztof Cugowski. Znowu dzisiaj mi nie wyszło. Tamtej godziny. No późno, no późno. Powiedz, jak to jest. I na koniec Ferdek Kiepski, na sam koniec. Tylko normalnie to tak oni pięknie tu występują, no nie? Tatusiu, normalnie sympatycznie, no nie, panie Boczku? W mordkę jeża, panie Ferdku, wiemy co chcemy. Panie Ferdku, jak ma on ma, to zespół da.
Dzięki. Duże oklaski świętemu Mikołajowi.
Jak to chcą, to mogą rzucić Mikołajowi z nim zdjęcie.
Pewnie, róbcie fotę z Mikołajem.
Możecie rzucić Mikołajowi, jak chcecie.
<laughs> Bardzo ciekawy występ. Słuchajcie, ja tak nie umiem, ale <laughs> może kiedyś. Ja jestem Julka, to jest Michał.